Cześć, witam Was na moim kanale TSC Podłoga Davis. Dzisiaj nauczymy się tail whipa. Tail whip to jest obrót dekiem o 360 stopni i oczywiście lądowanie. Tail whipa najlepiej po prostu katować na flacie, a też można też w murku, jeśli trudniej idzie Ci nauka. Ale moim zdaniem flat to jest najlepsze podłoże do wykatowania tego triku. A teraz przenosimy się już na krawężnik. Jesteśmy już na krawężniku, a teraz zademonstruję tail whip. Jeśli już wiecie, co to jest tail whip, to teraz czas przejść do etapów robienia tego triku. Jednym z kluczowych etapów jest wyskok. Możecie go robić albo z hopa, albo też z bunny hopa. Chociaż z bunny hopa nawet mi czasami ten trik nie wychodzi. Tym bardziej jeśli flat jest śliski. Teraz, jeśli już wyćwiczyliście dobrego, mocnego i wysokiego hopa lub bunny hopa, to teraz czas przejść do kręcenia. Oczywiście kręcenie tego triku można ćwiczyć na danej płaskiej powierzchni, jaką jest flat. I po prostu najpierw próbować kręcić tail whipa tak, żeby on po prostu wam wychodził. A stopniowo po prostu dodawać coraz szybsze, mocniejsze kręcenie, czyli tak. Jeśli ogarnęliście już świetne kręcenie tego triku, to teraz czas przejść do wybicia. Wybicie jest kluczowe. Wybicie jest kluczowe tak naprawdę, ale musicie zdecydować, czy jeździcie na regular, czyli tak jak ja, czy po prostu jeździcie tak jak większość rajderów, czyli tak. To jest bardzo ważne w tym triku. A teraz, tak jak już wcześniej powiedziałem, czas przejść do wybicia. Wybicie tego triku jest kluczowe i możecie je ćwiczyć Po prostu coraz mocniej, wypychając nogami dek. Gdy już to ogarniecie, możecie po prostu coraz szybciej, coraz szybciej wybijać ten trik. Oczywiście czasami i mi to nie wychodzi, gdzie jest tym bardziej śliskie podłoże. Gdy już to ogarniecie, czas przejść do lądowania. Na początku, żeby ogarnąć lądowanie, lądujcie na jedną nogę. Tak? Żebyście po prostu ogarnęli dobre lądowanie i tym bardziej bezpieczne. Takie jak ten. Gdy nie boicie się skakać z takich murków, możecie trenować tylko właśnie z takiego murka. I po prostu wykonywać takie ćwiczenie na wybicie. To ćwiczenie sam umiem je tak średnio. Dopiero się nauczyłem tailwhipa, ale możecie z niego korzystać. Jak widzicie, nie zawsze to wychodzi. To jest jedno z trudniejszych ćwiczeń, ale ćwiczcie. Po prostu ćwiczcie, nawet jak nie wychodzi wam. To teraz po prostu czas tego wykatowania. No i to jest kluczowe. Tak naprawdę katowanie jest kluczowe. No i to jest tak naprawdę najważniejsze, żeby wyćwiczyć zawsze dany trik. By wyćwiczyć tego hopa, bunny hopa, kręcenie, oczywiście wybicie i lądowanie. Możecie katować to z takiego murka, tak jak już wcześniej powiedziałem. Po prostu ćwiczyć wybicie. Tak, żeby dek wykręcił wam się coraz, coraz to szybciej, coraz, coraz mocniej po prostu kręcił. Jeśli robisz już z murka takie coś, to jest tylko technika, no i siła, żeby po prostu te nogi pociągnąć do tego deku.
Tak jak tutaj już zademonstruję. Oczywiście może mi to nie wyjść. I możecie robić tak zwanego whipa sketchy. Tak jak to teraz zrobiłem. I dlatego musicie to katować po prostu. Katować, katować, katować i jeszcze raz katować. To jest kluczowe. A teraz po prostu pokażę parę whipów z murka i na flacie. No i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Oczywiście może mi ten whip nie wyjść, bo jest to dla początkujących trudny trik. A ja jeżdżę dopiero 7 miesięcy, więc mam nadzieję, że pomogłem, a teraz już zademonstruję parę tailwhipów. Idziemy na taki murek. Idziemy. Zaraz zademonstruję więcej tailwhipów. Tylko chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że możecie ćwiczyć też idziemy takie. Oczywiście to też jest trudniejsze, bo sam tego nie umiem tak za bardzo. Ale to też jest kluczowe w wybiciu i lądowaniu. A teraz już naprawdę zademonstruję parę tailwhipów. Oczywiście mogą mi nie wyjść na flacie. No i tak jak mówiłem, nie wyszedł. Ale nie przejmujcie się tym. Nawet mi czasem nie wychodzi, ale jak widzieliście na wstępie tego filmu i potem umiem po prostu tailwhipa z murka. A stopniowo możecie przechodzić do nauki tego triku na flacie. Jeśli lądujecie też na manualu, jak ja przed chwilą, czyli tak, to znaczy, że chcecie za mocno go zakręcić i za bardzo chcecie to zrobić.
Do góry jedź, do góry jedź.
Przez co możecie po prostu wywalić się na plecy, no i tak dalej.
Do góry jedź, w tą stronę.
Ja już zademonstrowałem parę tailwhipów, powiedziałem wszystko, co powinienem. A teraz ja już się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnego filmu. Cześć!